Na początek pytanie. Mikołaj przyniósł wam prezent czy rózgę? Prezent. A komuś przyniósł rózgę? Nikt. Tak? Czyli nie zawsze jest prezent. Skąd to pytanie? No bo ostatnio o tym Mikołaju tyle się słyszy. Nikt go nie widział, ale słyszy się sporo. Ale wiecie, jak tak jest mowa o tych prezentach i o Mikołajach, to tak sobie czasami zadaję pytanie i dzisiaj wam zadaję to pytanie, czy nam się może czasem Pan Bóg nie myli ze świętym Mikołajem, który jest od tego, że przynosi prezenty, jakby jesteśmy grzeczni, a jak nie jesteśmy grzeczni, to to, co Renia mówi, że a to było dla wnuczki czy dla ciebie? Może to było dla ciebie, a wiesz, a tylko tak zganiasz na wnuczkę, co? Staszek, jak potwierdzasz, dziadkowie trzymają się razem. Ale może tak być czasem, że się nam, mówię ogólnie ludziom, Pan Bóg myli ze świętym Mikołajem, do którego piszemy listę naszych życzeń, prawda, i liczymy na to, że nie będzie rózgi, albo się jednak spodziewamy tej rózgi, bo nabroiliśmy. Tymczasem Bóg zupełnie nie mieści się jakby w ramach naszych takich nawyków myślowych, w ogóle nie mieści się w naszej wyobraźni, jest zupełnie inny, dlatego tak potrzebujemy Ducha Bożego, który jest święty i niezmienny i zawsze mówi prawdę. I potrzebujemy Słowa Bożego, które jest tym takim materialnym świadectwem prawdy, żeby weryfikować i leczyć swoje myślenie z tych wszystkich naszych fantazji. Wiecie, myślę, że potrzebujemy dużo zainwestować w zmianę naszego myślenia, bo zanim się nawróciliśmy, to jednak ileś lat żyliśmy i wyrastaliśmy w przekonaniach niebożych, zgoda? No może nie wszyscy, ale większość z nas, bo są tacy, <laughs> którzy się urodzili już wierzący, w rodzinie wierzących, nie będę pokazywał palcami, ale to tak, tutaj słyszę, że to nie zmienia wszystkiego przynajmniej. Może część rzeczy zmienia, ale też wszystkiego nie załatwia. Więc <clears throat> dzisiaj o tym, że człowiek po prostu potrzebuje jakby z zewnątrz tego dopływu światła, z zewnątrz potrzebuje tego dopływu objawienia, bo sami wyrastamy w tych negatywnych, błędnych przekonaniach i nawet jak już się nawracamy i przyjmujemy Pana Jezusa, to wiecie, te nawyki myślowe, żeby się odkręciły, to tak się dzieje. Nie wiem jak u was, ale u mnie bardzo, bardzo tak stopniowo. <laughs> Bardzo stopniowo. Ale dzisiaj świętujemy, jak wiele milionów ludzi na ziemi, wiele set milionów, że człowiek chociaż chodził w ciemności, w końcu przyszło już takie bardzo dobitne światło.
I my jako ludzie, wiecie, te 2000 lat temu to w ogóle była totalna, totalna ciemność. A teraz jednak jest już Ewangelia głoszona, jest światło przyszło na świat. Prawda jest dostępna. Przyszło światło, przyszła radość, przyszła nadzieja. Nie taka nadzieja, że no trzeba mieć nadzieję, że jakoś to będzie dobrze, bo musi być dobrze. To są takie ludzkie powiedzonka. Ale co to znaczy, że będzie dobrze, bo musi być dobrze? My mamy nadzieję, że jesteśmy w dobrych rękach, bo mamy obietnicę od kogoś, kto jest niewzruszony, kto jest święty. My mamy nadzieję opartą na mocnym fundamencie i taka nadzieja przyszła. I dzisiaj świętujemy to, że otworzyła się droga. Zostały otwarte drzwi, różnymi obrazami Słowo Boże mówi o tym, do Ojca. Wreszcie łaska i prawda stały się dostępne i czytelne. W poprzednich tysiącleciach była o nich mowa, była o nich wzmianka, ale to była jednak abstrakcja. Były jakieś przeżycia łaski i prawdy, ale nie było objawienia łaski, no bo nie mogło być, bo to był okres przejściowy, przygotowawczy. Ale wiecie, też to, co jest jakby niezwykłe, co się nie mieści w naszych głowach, to to, że Syn Boży z wieczności zstąpił tutaj na ziemię do czasu. To nie tylko chodzi o to, że Maria cudownie poczęła, chociaż już to, w ogóle jak w to człowiek wierzy, to już jest po prostu wiara bardzo konkretna, że Jezus urodził się w niezwykły, nadprzyrodzony sposób, że umarł, że zmartwychwstał, tak? Jedno z drugim się łączy. Bóg zszedł z wieczności, Syn Boży, ze swojej pozycji boskiej zszedł do pozycji zwykłego, pobożnego Żyda, który podlega przykazaniom. Przykazaniom, które wcześniej sam nadał. <laughs> Ale teraz sam pod nie wszedł. I to się stało dlatego, i to jest dla nas przypomnienie tego, że Bóg nie mógł jakby zaakceptować, tak to powiem, Bóg nie mógł tego może nawet znieść, zaakceptować, że człowiek, którego stworzył z miłości, żeby żył w jego otoczeniu, w jego obecności, że człowiek się zgubił i żyje w oddzieleniu od Boga. Bóg bierze na siebie odpowiedzialność za to, że do tego doszło. Bóg bierze na siebie. Bóg nie mógł tego zaakceptować, że no, wolny wybór, no to cierp ciało, coś chciało. Tak Bóg nie podszedł. I wiecie, dzisiaj jak... Nie muszę czytać z Ewangelii Mateusza i Łukasza. Pierwsze dwa rozdziały tu i tu, tak? Czy chcecie, żebym całe przeczytał dwa rozdziały? Całe dwa rozdziały Mateusza i całe dwa rozdziały Łukasza. Tam jest opisana historia urodzenia, ale to nie skończymy prędko, jak zacznę czytać. <laughs> Więc zakładam, że znamy tą historię, prawda? Znamy tą historię i chcę się do niej po prostu odwołać, bez czytania już całych tych historii, bo to wszystko jest ze sobą powiązane, więc nie chcę wyrywać jednego fragmentu. Ale jak się nazywa dzisiejsze święto? Ktoś kojarzy?
Boże Narodzenie. To ja ogłaszam, że dzisiaj jest dla nas Boże Odrodzenie. No bo dzisiaj się Pan Jezus nie rodzi, bo już się narodził. I my też już się narodziliśmy na nowo, tak? To więc dzisiaj się nie narodzimy na nowo po raz kolejny, bo już się narodziliśmy, już jesteśmy Bożymi dziećmi. Ale wierzę, że to jest czas Bożego Odrodzenia. I jakakolwiek dziedzina życia twojego czy mojego osłabła, obumarła, ledwo się tli, wierzę i ogłaszam Boże Odrodzenie. Na podstawie tego, że Boże obietnice są cały czas tak, są cały czas aktualne. Dzisiaj jest dzień łaski i możesz przyjąć Boże Odrodzenie. I tak jak wielkim cudem było to, że Jezus wtedy się urodził, tak dzisiaj Bóg wielkie rzeczy, dzisiaj i do końca twoich dni, Bóg wielkie rzeczy czyni i chce czynić w twoim życiu. I to się dzieje. Część rzeczy widzimy, wiele rzeczy nie widzimy. I na podstawie, na przykładzie może tego, jak to się działo z narodzeniem Jezusa, posłużę się tym jako przykładem, ale chcę, prosić was, żebyśmy spojrzeli na to jako ilustrację tego, co się dzieje i dziać będzie w twoim osobistym życiu, w różnych sferach. To już Duch Boży będzie każdemu z nas pokazywał. Więc to, co widzę w historii narodzenia Pańskiego, to to, że Bóg czyni wielkie rzeczy pomimo że. I zaraz powiem pomimo czego. Pomimo tego, że na przykład wszystko zaczyna się w sposób taki lichy, mizerny, niepozorny zupełnie, tak? Gdzie Jezus się rodzi? W pałacu u Heroda? Na dworze Cezara? Znaczy wtedy cesarza? W świetle Jupiterów i kamer? Nie, w ogóle w jakiejś wsi pod Jerozolimą, tak? Więc Bóg czyni wielkie rzeczy i Narodzenie Pańskie jest wielkim, wielkim Bożym dziełem. I dla nas jest przykładem, jak Bóg wielkie rzeczy też chce i czyni w naszym życiu. Więc często jest tak, że Bóg czyni wielką rzecz w twoim życiu, ale zaczyna się od czegoś kompletnie takiego mizernego. Taka kolenda jest piękna, mizerna, cicha, stajenka licha. W ogóle wiecie, jak wczoraj słuchałem tych kolęd, to coraz bardziej mi się podobają normalnie. Nie wiem, czy ze mną wszystko w porządku, ale kiedyś tak miałem kilka wybranych kolęd, resztę uważałem za takie trochę podejrzane, a teraz coraz więcej, bo odkrywam, że w taki sposób ludowy jednak one dotykają tej tajemnicy po prostu. Tylko wyrażone jest to w sposób taki bardzo prosty, taki obrazowy, trochę może poetycki, ale że każdy może to po prostu złapać. Więc zobaczcie, Bóg czyni wielką rzecz w twoim życiu, tak jak wtedy działa się wielka rzecz i kompletnie zero rozgłosu, zero jakiejś, wiecie, po prostu aury.
To znaczy była aura duchowa, tak? Ale takiej ludzkiej nie było żadnej. Bo aura duchowa była, pamiętacie, anioł się objawił pasterzom, tak? Było wiele różnych świadectw, do tego wrócimy. Więc Słowo Boże mówi, że jak są małe początki, to żebyśmy tego nie lekceważyli. Nie gardźcie dniem małych początków, bo te małe początki są początkami wielkich rzeczy. Dzisiaj jest dzień Bożego Odrodzenia dla ciebie. Wierzę, że tak się dzieje. Druga rzecz. Z wielkich, ze znanych, z uznanych ludzi w tym świecie nikt nie jest w to zaangażowany. W ogóle nie ma żadnych nazwisk. Nie ma się pod kogo podpiąć. Że słuchajcie, to daje twarz do tego jakiś prezydent, król, jakiś znany artysta czy ktoś. To się dzieje w gronie ludzi, tak mówiąc po ludzku, bez znaczenia, tak? Żadnych znanych osobistości. No może ci mędrcy, no tam w swoim kraju byli, na pewno no to nie byli, wiecie, ludzie zupełnie tacy bez autorytetu, no to byli mędrcy. Więc mieli jakiś wysoki status, ale to wiecie, przyszli gdzieś tam z daleka, ale tak tu w tym gronie Judea, wiecie, państwo żydowskie okupowane przez Rzymian, nikt z wielkich nie jest w to zaangażowany. Nie ma żadnych wielkich postaci przy tym. A Bóg czyni wielką rzecz. Żeby Bóg uczynił wielką rzecz w twoim życiu i żeby ona się rozwinęła i rozkwitła, nie musi być wielkich nazwisk, znanych, uznanych ludzi przy tobie. Mogą być. Ale dla Boga to nie jest niezbędne. Bóg czyni wielką rzecz pomimo braku wielkich osobistości. Nawet tych duchowych, tych, wiecie, jeśli chodzi o taki wzór pobożności i mocy, i miłości, i Bożego działania. Fajnie jak są, ale nie są Bogu niezbędni. Wielkie rzeczy się dzieją i nie ma żadnych wielkich nazwisk przy tym. I tak może być u ciebie i u mnie. I tak jest. Mało tego. W ogóle po ludzku to Bóg źle wybrał czas, bo to było w ogóle kompletne zamieszanie i chaos. Ten spis to, wiecie, na filmach to jest fajnie pokazane. Jedni w te, drudzy we w te, prawda? Nie ma miejsca się gdzie przespać. No bo nagle wszyscy się musieli stawić w miejscu, które wynikało z ich pochodzenia. I chaos i zamieszanie. Mógłbyś, Panie Boże, poczekać, aż się sprawa uspokoi, trochę się ogarniemy i wtedy zadziałaj. Jak się wszystko uspokoi. A tu Bóg czyni wielką rzecz pośród zamieszania i chaosu, tak? Więc nawet nie musimy czekać, aż zamieszanie opadnie, aż chaos się zakończy. Bóg czyni wielką rzecz w moim i twoim życiu, nawet jeżeli wydaje się, że pośród chaosu i pośród zamieszania. Bóg jest w tym wszystkim obecny, On nie jest daleko.
Wiecie, z perspektywy Żydów przyszedł do nich ich król, ich Mesjasz, wyczekiwany, o który zapowiedziany przez proroków, których szanowali, którym stawiali pomniki. No najpierw ich zabijali, a potem stawiali pomniki, nie? No to taka już <laughs> taka kultura, nie? Najpierw zabijamy, a potem czcimy. Ale przychodzi król też w takim momencie trochę nie za bardzo, bo przychodzi pomimo tego, że nie ma wolności, bo przecież Izrael nie jest wtedy wolnym narodem, tylko jest no, pod dominacją. I to taką dosyć ciężką, tak? Czy tam część się Izraelitów układała, część, że tak powiem, tworzyła jakieś państwo podziemne, tam jakieś takie próby po prostu odzyskania niepodległości drogą zbrojną. Nie było swobody, nie było swobody nawet takiej religijnej w pełni. Częściowo była, bo Rzymianie pozwalali, ale nie mieli takiej pełnej swobody, że mogli robić co chcą, tak? Czyli moglibyśmy pomyśleć, no ale nie mam swobody, nie mam ruchu, mam tyle ograniczeń, tak? Nie mogę doświadczyć Boga, bo mam tyle ograniczeń. A Bóg działa pomimo tych ograniczeń. Bóg działa pomimo braku wolności. Nie ma pełni wolności. A Bóg czyni wielką rzecz. Światło z nieba schodzi na ziemię, z wieczności do doczesności i do czasu. Kończy się era mroku, zaczyna się era łaski, zaczyna się era dostępu do Ojca. Wielka rzecz się zaczyna, wielki przełom, a nie pora ku temu, same przeciwności. Mało tego, można powiedzieć, gdyby, wiecie, Izrael był na kolanach, wszyscy się modlą, poszczą, czekają. A ziemia była sucha i bezwodna. Religia była martwa, tak? Większość przywódców religijnych, nie wszyscy, ale większość, to były, jak to Jezus mówi, taki komplement im. Wy piękni jesteście jak groby pobielane, nie? Na zewnątrz cudni, w środku <laughs> tak. Więc duchowo, tak religijnie, ale w takim sensie tego słowa takim pozytywnym, tak? Jeśli chodzi jakby, wiecie, Izrael przeżywał czasy religijnego, że tak powiem, no, zwyżkowania i że tak powiem, nizin, tak? Królowie byli, którzy służyli Bogu, Izrael przybliżał się do Boga i oddalał. A tu od 400 lat nie ma żadnego głosu proroczego. Ostatni był Malachiasz, tak? Nikt nie prorokuje, nikt nie zna Boga, nikt nie doświadcza Boga, nikt, mówię tak oczywiście w uproszczeniu, bo jak się dowiadujemy, Symeon zna Boga. Ten Symeon, którego pamiętacie, który bierze Jezusa na ręce w świątyni, bo Bóg mu powiedział, że ujrzy Zbawiciela, że nie umrze, dopóki nie zobaczy tego przełomu. Anna służy Bogu w postach i w modlitwach, zna Boga. Maria zna Boga.
Ale to, wiecie, to jakieś gdzieś tam w tle, przywódcy religijni to jest po prostu no, dziadostwo, tak już mówiąc w skrócie. Kompromisy, obłuda, współpraca po prostu, taka kolaboracja, taka brudna. I ziemia jest wyjałowiona duchowo. Naród jest taki, wiecie, obciążony tym, obciążony po prostu tymi duchowymi brzemieniami. Bogu to nie przeszkadza. Bóg czyni wielką rzecz. Pomimo tego. Więc nie musimy czekać, aż się, wiecie, zrobi po prostu jasno, aż złapiemy wiatr w żagle, aż po prostu będzie wszystko dobrze, atmosfera będzie super i doświadczymy wielkich rzeczy od Boga. Pośród poczucia, że jest jałowo, że jest po prostu martwo, sucho, możemy doświadczyć wielkich rzeczy od Boga. Bóg czyni wielkie rzeczy pomimo tego, że ziemia jest sucha i wyjałowiona. Mało tego, do tego jeszcze dochodzi sytuacja zagrożenia życia. Bo prawda jest taka, że Bóg czyni wielką rzecz, ale przy okazji są niewinne ofiary. Bo Herod dowiaduje się z jego perspektywy, że rodzi się mu konkurent. Pamiętacie historię, tak? I co nakazuje? W Betlejem i dokoła wszyscy chłopcy do drugiego roku życia bodajże wyciąć. I ileś dzieci, wiecie, to nie były jakieś tam tysiące, bo to nie były jakieś wielkie aglomeracje, ale jednak ileś jest sytuacja zagrożenia życia. Bóg czyni wielką rzecz, ale pośród zagrożenia życia Józef z Marią nie mogą zostać ani w Betlejem, ani w Jerozolimie, ani nawet w Nazarecie u siebie, tylko uciekają, pamiętacie, do Egiptu. Uciekają do Egiptu i są niewinne ofiary. Jest sytuacja zagrożenia życia tak naprawdę. Józef nawet o tym nie wie, bo skąd Józef miał o tym wiedzieć, tak? Ale przychodzi do niego anioł i mu mówi: pakujecie się i wyruszacie natychmiast. I Bóg czyni też wielkie rzeczy pomimo tego, że ludzie układają swoje plany i te plany są błędne, są nietrafione. Nawet jeżeli są pobożne, nawet jeżeli wynikają z dobrych intencji. Józef, mąż Marii, był pobożnym człowiekiem, prawda? I intencje miał dobre, kiedy chciał z Marią się rozwieść, mówiąc w skrócie, tak? Odprawić ją, zostać jakby tą osobą winną, która porzuciła, tak? No bo był przekonany, że doszło do wszeteczeństwa, tak? I więc po prostu on miał dobre intencje i błędne plany.
Zbudowane na dobrych chęciach, zgoda? I układa sobie <laughs> te plany, chce je zrealizować, ale Bóg czyni swoją rzecz i doprowadza wielką rzecz do końca pomimo tego. Józef miał być prawnym ojcem Jezusa i był nim. Józef nie umiał tego złapać normalnie, że tak powiem, za dnia. Bóg mówi, nie ma problemu, zapukam do ciebie w nocy. Zauważcie, że obie te wizyty anioła Józefa, najpierw o odprawieniu Marii, a potem ucieczka do Egiptu, anioł przychodzi do niego we śnie, tak, i mówi mu. Więc dla nas to jest też taka dobra nowina, słuchajcie, że jak nie umiemy wysłyszeć, że tak powiem nie po polsku, złapać ten Boży głos tak po prostu w życiu z powodu tego, że różne rzeczy nas jakoś absorbują, zapełniają nam naszą głowę, nasze emocje, to zawsze jest... Doba ma 24 godziny i pośród tych 24 godzin gdzieś polegniemy i zaśniemy. Zgoda? Nie wiem, chyba więcej niż ile można bez spania. Maksymalnie. Ja nie wiem, ja nie próbowałem. <laughs> Więc nawet jeżeli ktoś układa niewłaściwe plany, albo nawet my układamy niewłaściwe plany, chcąc dobrze, Bóg pomimo tego, to nie jest jakaś przeszkoda, żebyśmy się teraz stresowali, a jak źle myślę, jak źle planuję. Bóg swoją pieczeń upiecze. Bóg jest wierny, Bóg czyni ze względu na swoją wierność i na łaskę. I nie wymaga od nas doskonałości w planowaniu, w myśleniu i w działaniu. Oczekuje tylko zaufania i serca. Ponadto zobaczcie, ponadto w tym wszystkim Jezus jest cały czas nadnaturalnie chroniony, tak? Bo to zagrożenie życia było, ale przychodzi Boża interwencja, przychodzi anioł. I to jest tak jak w życiu Jezusa od samego początku i potem jak on, wiecie, rozpoczął służbę, też jest nadnaturalnie chroniony, bo ileś było prób i zamachów na jego życie. I żaden się nie udał, bo nie przyszedł właściwy czas. My jesteśmy Jego rodzeństwem. My jesteśmy w Jego butach. My jesteśmy tak samo naturalnie chronieni. Ten sam Duch Boży spoczywa na nas. Aniołowie są nam posyłani, żeby działać w naszym życiu. Jesteś chroniony przez Boga Wszechmogącego. I to jest twoje i moje zabezpieczenie. Gdy Bóg chce potwierdzić, że coś jest Jego dziełem, to oznajmia to na wiele różnych sposobów. Więc ta historia też nam pokazuje i przypomina, że Bóg mówi nie raz, nie dwa, ale wiele razy. Co prawda w Hiobie jest powiedziane, że Bóg mówi dwa, trzy razy, czy tam raz i drugi, ale się na to, pamiętacie? Ale się na to nie zwraca uwagi, nie zważa. Ale Bóg mówi wiele razy. Im ważniejsza jest rzecz, im jakby taka, no wiecie, bardziej strategiczna i poważniejsza, tym więcej razy Bóg o tym mówi.
Niby nie było rozgłosu, niby nie było, wiecie, splendoru, ale Bóg mówił wiele razy, co tu się dzieje. Najpierw pasterze usłyszeli świadectwo od anioła. Jak pasterze przyszli na miejsce urodzin Jezusa i powiedzieli, co słyszeli, to tamci z kolei, co byli na miejscu, byli bardzo zdziwieni, że to się wszystko, tak wiecie, spina w całość, że to się wszystko potwierdza. Skąd oni mieli wiedzieć, że tutaj w żłobie będzie ktoś piastował dziecko, tak? Trzymał dziecko. Józefowi Bóg daje sny. Mędrcy dostali informację gdzieś z góry, prawda, że przyszli we właściwym czasie. Jest kolejne świadectwo jakby od Boga. Symeon ma wcześniej objawienie, że zobaczy Zbawiciela. Za parę dni od urodzin Józef z Marią przychodzą do Jerozolimy ofiarować, znaczy poświęcić według obrzędu prawa syna pierworodnego. Jest Elżbieta, która prorokuje, jest Symeon, jest wiele. Elżbieta znaczy Marii kuzynka? Ciotka. Zapomniałem, kim ona była dla Marii. Czy siostrą? Nie, była dużo starsza. W każdym razie Elżbieta cudownie zachodzi w ciążę i to też jest kolejne świadectwo i zachęta i potwierdzenie dla Marii, dla tych, którzy wiedzieli o tym cudownym poczęciu, o tym wielkim Bożym dziele. A nade wszystko, to wszystko, co się dzieje takiego cudownego i wielkiego przy narodzeniu Jezusa i przez całe Jego życie, to trzeba przyznać, że to wszystko dzieje się zgodnie z Bożym Pismem, z Bożym zapisanym Słowem. I to też jest dla nas taka nauka. Narodzenie Pańskie przypomina nam, że Bóg czyni wszystko zgodnie ze swoim Słowem. Nawet jak czyni wielkie rzeczy, które przerastają nasze wyobrażenia, może my wcześniej tego słowa nie rozumieliśmy, ale to jest zgodne ze Słowem. Że Jezus rodzi się w Betlejem, tak? Normalnie urodziłby się gdzieś indziej, ale Józef z Marią przyszli do Betlejem, bo był zarządzony spis. Że panna pocznie i porodzi syna, to było zapisane w proroctwie. Że będzie nazwany Nazarejczykiem. Gdy wrócili z Egiptu, już nie poszli do Betlejem, tylko osiedli w Nazarecie, tam gdzie ojciec Józefa mieszkał wcześniej. Że płacz w Rama się rozlegnie i dzieci będą, wiecie, no, ginąć, tak? Więc jakby jest wiele tam świadectw przy Narodzeniu Pańskim, jak wypełnia się Pismo. Bóg czyni wielkie rzeczy, ale nie musimy być narażeni na takie, wiecie, podpuchy i takie pozorne głoszenie, gdzie ktoś mówi, że Bóg czyni wielkie rzeczy, ale nic się nie zgadza z Pismem, nie? <laughs> Nic się nie zgadza ze Słowem. Tu się dzieją wielkie rzeczy i wszystko zgadza się ze Słowem. Tylko to Słowo gdzieś może było zakryte i ono jest wydobyte. Więc, kochani, Dzisiaj jest, nie może być, jest moje i twoje odrodzenie przez Bożą moc, przez Bożego Ducha. Jakiejkolwiek dziedzinie życia potrzebujemy. Nawet jeżeli sytuacja jest taka, że to nie czas, nic tego nie potwierdza, chaos, nie słychać Boga, wiecie, w ogóle nic tego nie wróży, że tak powiem, nie zapowiada. I nie mamy już jakby siły. Bóg, mamy jakieś plany, nie wiemy, czy są dobre, czy niedobre. Bóg piecze swoją pieczęć, Bóg działa w twoim życiu, będzie działać. Za chwilę to zobaczysz. Za chwilę to zobaczysz, za chwilę to odczujesz, za chwilę to dotkniesz, ale to nie będzie się działo za jakiś czas, to się już dzieje. Bóg czyni wielką rzecz w moim i w twoim życiu. Zrób sobie prezent świąteczny. Zrób sobie prezent. Zdaj się w zaufaniu na Boga. Zdaj się w zaufaniu na Boga. Zrób sobie prezent i zostaw troski myśli, pytania, jak to będzie, ludzkie wysiłki. Zrób sobie prezent i odetnij, albo przynajmniej zmniejsz, znacząco zmniejsz ten potok różnych pustych informacji, które docierają i zalewają twoją głowę i twoje serce. Zrób sobie prezent, żeby umysł odpoczął od mnóstwa informacji, które niczego nie wnoszą oprócz tego, że wypełniają czas i umysł i potem jeszcze serce. Zrób sobie prezent i odpoczywaj w Bogu, ciesz się Bogiem i wystaw się na działanie Bożego Ducha i Bożego Słowa. Nie mówię, że to tylko w Boże Narodzenie, ale zrób sobie taki prezent. Wystaw się na działanie Bożego Ducha w dziecięcej prostocie. W dziecięcej prostocie po prostu przychodź do Niego, niezależnie od tego, jak ostatnio wyglądało twoje starania, wysiłki, kondycja, sukcesy czy porażki. Zrób sobie prezent i po prostu przyjmij Boże obietnice, że one cały czas u Boga niezmiennie są na tak. I przez Jezusa Chrystusa, który został nam dany jako dar, niezmiennie są tak. Tak, chcę Cię błogosławić, tak, chcę Cię uzdrowić, tak, chcę Cię zaopatrzyć, tak, chcę wpłynąć na Twoje relacje z ludźmi, tak, chcę nawet Twoich nieprzyjaciół pogodzić z Tobą, wprowadzić pokój tam, gdzie go jeszcze nie ma. Tak, chcę Cię oczyścić, uświęcić, aby ozdrowiała Twoja dusza. I tak wiecie, jest wiele, wiele Bożych obietnic. Chcę Cię błogosławić.
Piotr mówi, że te obietnice, które są spisane, to są drogocenne klejnoty. W drugim liście Piotra na samym początku jest powiedziane, że darowane nam zostały drogocenne obietnice. I kiedy my je przyjmujemy, kiedy je aplikujemy, kiedy w nie wierzymy, wyznajemy, myślimy zgodnie z nimi, wtedy stajemy się, Piotr mówi, w tym właśnie drugim liście na początku, stajemy się uczestnikami. Uczestnikami to znaczy nie widzami, którzy oglądają, nie słuchaczami, którzy słyszą, ale uczestnikami, to znaczy stajemy się tymi, którzy są w środku tego, jak to działa, doświadczają tego. Stajemy się uczestnikami boskiej natury. Ta boska natura jest w nas włożona, ale my zaczynamy doświadczać tego, jak to działa, kiedy czerpiemy z tych Bożych obietnic, chwytamy się ich tak, jak umiemy sercem, nie polegając na tym, że my się tak bardzo musimy mocno ich trzymać, ale polegając na tym, że to Bóg mocno nas trzyma. Więc okej, my mówimy, że trzymamy się Pana. Ale Słowo Boże mówi, że to On trzyma nas i On mówi, że nikt nie wyrwie cię z mojej ręki. Nie ma takiego silnego. Zrób sobie prezent, siostro, bracie i wszyscy, którzy to słuchacie później, zrób sobie taki prezent i w prostocie serca, w takiej dziecięcej prostocie przychodź do Boga, pozostań w zaufaniu do Boga i przyjmuj Boże obietnice i odpocznij od zalewu informacji, mieszaniny prawdy, kłamstwa, pięknych i niepięknych rzeczy. Wystaw się na działanie Bożego Ducha, Bożego Słowa i doświadczaj Bożej łaski, doświadczaj, że ta Boża natura, która jest w tobie, staje się twoim też doświadczeniem, nie tylko potencjałem, który jest w tobie, ale twoim i moim doświadczeniem. Amen.